It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Cześć, witajcie, z tej strony Jasio. Dzisiaj mamy kolejny odcinek Prawdziwego Życia. Znowu witamy się w hotelu. I teraz pójdziemy sobie zamówić taksówkę i weźmiemy pożyczkę na dom i na samochód. Więc ja wyjdę i się już widzimy, jak będę siedział w taksówce. Dobra, to już przyjechała taksówka, wsiadamy do niej. Będziemy jechali. Jedziemy teraz do banku.
Okay, where are we going?
Już trzeba ustawić punkt jeszcze. Hmm, gdzie jest ten punkt teraz? O, był, dobra. Jedziemy wtedy do punktu i widzimy się jeszcze, jak dojadę.
Easy.
Dobra, widzowie, już dojechaliśmy. Ja wysiadam.
Okay then, as you wish.
Idziemy do banku. Tu jest bank. Dobrze. O. Dzień dobry, chciałbym wziąć pożyczkę.
Witam pana.
Chciałem wziąć pożyczkę.
Jak pożyczkę chce pan wziąć, to niech ej, my przygotujemy dokumenty i później pan będzie musiał pójść do pokoju tam. A teraz może pan na chwilę gdzieś pójść.
Dobrze. To widzowie, widzimy się już, jak przygotują dokumenty. Dobra, widzowie, przygotowali już dokumenty. Idziemy do góry. Którędy się idzie do góry? Teraz. Chyba tędy, tak mi się wydaje. Nie, gdzie jest exit? Dobra, już wiem, już wiem. Już ogarnąłem, gdzie są schody.
Pan od pożyczki proszony do pokoju od pożyczek.
O, dobra, wołają już nas, musimy iść szybko. O, no i znalazłem schody. Dobra, biegniemy, widzowie. Weźmiemy sobie pożyczkę w wysokości stu osiemdziesięciu tysięcy, żeby było stać nas na samochód i na dom. Dobra, to jest ten pokój chyba. Dzień dobry.
Witam pana.
Ja bym chciała wziąć pożyczkę w wysokości stu osiemdziesięciu tysięcy dolarów.
No to pan musi podpisać te dokumenty i wtedy już pieniądze zostaną panu przelane.
Dobrze, to ja podpisuję i widzimy się jeszcze, jak podpiszę. Dobra, widzowie, widzimy się już. Teraz pójdziemy sobie do sklepu i ja zrobię parę ogłoszeń. Więc tak, wybraliście dom szósty, więc ten najlepszy. I napiszcie w komentarzach, ile wam zarabiać w pracy, czyli w policji, bo tak zadecydowaliście. I imię dla naszej postaci. I będę wam bardzo wdzięczny. Teraz pójdziemy sobie kupić batonik i wezwiemy kolejną taksówkę. I pojedziemy zobaczyć samochody i może już kupimy nawet. Dobra, tu mamy sklep. Kupimy sobie kolkę. Sobie ją się napijemy. Dobrze, przez ulicę.
Why, hello.
Dzień dobry, a bym chciał kupić. Mm, batona bym chciał jednego kupić. Dobrze.
Ja zamawiam teraz taksówkę i widzimy się już, jak dojadę. Dobra, widzowie, już dojechałem. I tam jest ten sa-, ten, y, komis samochodowy. I wybierzemy. Ja już chyba widzę mojego faworyta. <sighs> Dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, gdzie pan jest?
Tutaj stoję.
O, widzę pana. No, to, to pan by chciał.
Ja bym chciał kupić samochód. No, podoba mi się ten. Znaczy, no, ile najpierw kosztują?
No to tutaj jest y, do negocjacji trzydzieści pięć tysięcy ten komet.
No, to za dużo.
Tu Schwarzer y, piętnaście tysięcy do negocjacji.
To też troszkę za dużo.
Tu Dominator, ale on jest stary. Y, dziesięć tysięcy do negocjacji. Ten samochód to taka limuzyna. Yy, wysoka S U V, on też dziesięć tysięcy do negocjacji.
A ten sułtan?
I Sultan pięć tysięcy do negocjacji.
No to zrobimy jazdę testową.
Ja najbardziej, ja najbardziej polecam panu kupić tego Mercedesa, bo jest bardzo dobrym samochodem.
Ale on jest troszkę za drogi jak na moje standardy.
Mój poprzedni samochód, jeździłem nim, teraz się przeniosłem na nowszego.
Ja bym chciał zrobić jazdę testową tym sułtanem i tym dominatorem wtedy.
Ja jeszcze pana tym Mercedesem przewiozę. Jak pan się nim przejedzie, to pan od razu będzie go chciał.
No, ale raczej nie będę go chciał.
Za każde pieniądze.
Znaczy, może później, bo teraz nie mam tyle pieniędzy. Nie mam wystarczających pieniędzy. Dobrze, no to jedziemy.
No to jedziemy tutaj kawałek.
Dookoła się przejdziemy. Może.
To nic nie jedzie, to sobie pojedziemy.
Dobrze, no to może pan coś opowie o tym samochodzie.
No, jest to samochód z dwa tysiące ósmego roku.
No.
Dużo przerobionych sutanów na rajdach jeździ, bo bardzo dobrze go się da przerobić.
Tak. No.
Nawet to u nas w Los Santos jest taki jeden salon u Benego. On tam przerabia go na R S. Mogę panu przyspieszenie pokazać.
No dobrze, dobrze. Nie, lepiej nie.
Zaraz, jak tu zielone światło się zapali. No, ogólnie tak jak na razie nie jest przerobiony, to nie wygląda jakoś tak bardzo ładnie, ale czteroosobowy jest.
No dobrze, dobrze. No to jest duży plus.
Da się nim nawet szybko pojechać.
No.
Japońska motoryzacja.
No, najlepsza, nie?
To teraz panu przyspieszenie pokażę.
No dobrze, dobrze.
Słyszał pan ten dźwięk?
No, ten dźwięk silnika warto, warto cena za samochód.
No pan słucha.
No i to jest samochód. A za...
No i jest dosyć tani, więc dla każdego początkującego e, sportowcy samochodowego opłaca się ten samochód. Jest tani w tuningu, chyba że go bardzo będziesz robił, to wtedy już trochę zapłacisz.
No. No dobrze, dobrze.
Ale tak jest tani w tuningu, jest nawet y, może konkurować z Ferrari czy czymś takim.
No dobrze.
Bardzo dobry samochód.
Bo będziemy już zawracali.
No, tylko musimy poczekać.
No dobrze, dobrze. O, tam jest zielone. No i czerwone. No dobrze, widzowie, to widzimy się już przy następnym teście auta. Dobra, widzowie, już podjechaliśmy pod salon i zrobimy teraz test tym, tym dominatorem. Niech pan zaparkuje tego sułtana. Zrobimy test.
Czekaj, proszę pana, bo ktoś kupił samochód.
No właśnie widzę, że ten koment zniknął.
No, później tam pogadam z moimi pracownikami.
Dobrze, wysiadamy.
Pytam się, za ile go sprzedali.
No dobrze, no to teraz zrobimy sobie test z dominatorem.
To teraz
Widzę, że dominator jeszcze nie umyty.
tym.
Trochę brudny ten dominator. No, ale ma dźwięk.
No mi się bardziej podobał dźwięk w tym sutanie, ale niektórym się tu bardziej podoba.
No, ale... No tak, znaczy to jest kwestia osoby, nie? A który to jest rocznik?
Tu to jest rocznik dwa tysiące ósmy,
No. I tramwaj.
ale to jest już amerykański samochód. Tym możesz driftować, ale dlatego też ma słabe przyspieszenie dosyć, bo ma tył napęd i na początku się ten gumę pali.
No. No. No nie ma najlepszego. No, no, wiem, wiem, wiem o co chodzi. A który rocznik?
No dwa tysiące ósmy.
No. No stary dosyć. Ja chyba bym wolał tego Sultana. Ten Sultan tańszy.
Sultan dwa tysiące szósty.
No tak, ale wiesz, Sultan jest szybszy, czteroosobowy.
A tu tylko dwuosobowy.
No. To jest minusem dla tego auta. No dobrze.
Widzisz, jak ten gumę...
No, zjarał guma troszkę.
Ten Mercedes biały, który tam jest, on też ma tył napęd, ale gumy tak nie pali na początku, a driftuje nawet lepiej od tego Dominatora.
No. No. Czyli jest lepszy, no ale trzydzieści pięć tysięcy, nie?
Nie, trzydzieści pięć kosztował Komet.
A ten?
E, on kosztował dwadzieścia.
piętnaście. No to dwadzieścia do negocjacji, nie?
No.
Więc tak, tak, no tak.
Za piętnaście mógłbym go panu sprzedać.
No ale ja mam do wydania, proszę pana, pięć tysięcy, pan wie. Ograniczone zasoby. A jestem nowy w tym mieście, więc pan wie, jak to jest.
Słyszy pan dźwięk?
No, słyszę, słyszę. Fajny. Dobrze, to jedziemy tutaj teraz. Już zawracamy i ja sobie wtedy kupię któryś z tych samochodów. Albo tego Sultana, albo tego Dominatora, więc widzimy się, widzowie, jak już dojedziemy. No, sobie dojechaliśmy już.
Teraz tym Mercedesem się przejedziemy.
Ale nie, ja tym Mercedesem raczej nie chcę, bo
No pan wsiada.
ten Sultan odebrał mi wszystkie pieniądze. No, tego Sultana bym chciał raczej.
Pan patrzy.
No to...
Pan Sultan tak nie strzela z tłumika.
No ale mi na to nie stać, wie pan, nie?
No a to chociaż przejedziemy się.
No nie. Ja muszę, ja, ja chciałem tego Sultana, bo ja muszę do pracy jeszcze iść.
No dobra, to pięć tysięcy.
No, trzy.
Trzy to trochę mało.
No.
Cztery.
No dobra, no to kupujemy.
No.
No dobrze, no to ja wsiadam do samochodu, znaczy podpiszemy o umowę.
Umowę podpiszemy. To pan już będzie mógł odjechać.
No to widzimy, widzowie, się, jak już podpiszemy umowę. Dobra, widzowie, już podpisałem umowę, wybrałem sobie kolor samochodu. I teraz musimy jechać do pracy. Pracujemy w Sandy Shores, w policji. Więc widzimy się już, jak dojadę, bo mam nocną zmianę. Więc no, widzimy się, jak już dojadę. Dobra, widzowie, dostaliśmy zgłoszenie jeszcze na parkingu obok molo. Ktoś kręci kółeczka. Zjeżdżamy tutaj. Idziemy tu. Trzeba po chodniku, wiecie. To jest akcja. Czy ktoś się kręci kółeczka? To jest jakimś Mercedesem. Proszę wyjść z pojazdu. Ucieka. Dobra, to trzeba go gonić. Dobra, gonimy go. Strzelamy, musimy przebić oponę. Chyba mam szybszy samochód. O nie! Za takie rzeczy, no, można trafić do więzienia. Dobra, przebiję mu oponę. Jaki wypadek! Proszę wyjść z pojazdu.
Proszę wyrzucić broń. Proszę zdjąć maskę.
Poddaję się, poddaję się.
Proszę zdjąć maskę. Do radiowozu.
Rozjechał mnie.
Do radiowozu. Jedziemy. Jedziemy na komisariat. Tam już się tą zajmą. Dobra.
Ja nic nie zrobiłem.
Nic nie zrobiłeś, strzelałeś do policjanta, driftowałeś na parkingu, uciekałeś przed policją. To są takie wykroczenia, za które można trafić do więzienia. Na trzy lata. Także jedziemy na komisariat.
Pan mógł trafić do trumny, na zawsze.
No tak, no. Pan też.
Mi to nie grozi.
I wtedy pan poszedł siedzieć.
Mój gang o to zadba.
No tak, ja wiem. Dobrze, jedziemy do komisariatu, tam się już panem zajmą. Hmm. Gdzie? A, tam był komisariat. Dobra, już jedziemy do komisariatu. Bo nie zauważyłem. Dobra, to trzeba zaparkować na parkingu. Proszę opuścić samochód. Na komisariat. Szybko. Raz, już, tam, do środka. No i gonimy dalej. Gonimy go. Uciekł nam. Trzeba go dogonić. Kolejny pościg. Ręce do góry. Ręce do góry, proszę się poddać. Mamy pana twarz. Do samochodu. Do, do samochodu.
Policja już tu jedzie, uciekamy.
Do samochodu. Do samochodu pan ma wsiąść. Już. Do samochodu. Do samochodu.
Jedziemy na komisariat. Dobra, widzowie, widzimy, widzimy się, widzowie, już jak dojadę na komisariat.
Policja.
Dobra, widzowie, dojechaliśmy do komisariatu. Dobra. Proszę wysiadać.
Co się teraz ze mną stanie?
No, pójdzie, zostanie pan przesłuchany i do sądu pan pójdzie. I wtedy sąd y, y, da panu karę. Tam, niech pan ucieka. No nie ucieka, tylko do środka. Moi koledzy się już panem zajmą. A my, widzowie, idziemy się przebrać już z powrotem i wtedy ja wam pokażę, kupimy dom może. Dobra, to widzimy się już jak przebiorę. Dobra, widzowie, pojedziemy sobie może trochę stuningować ten samochód. Tak jak to nam pan polecał w komisie samochodowym. Dobra, mogę przejechać. Sobie pojedziemy. I no, napiszcie, ile mam zarabiać w pracy. Czy podobała wam się dzisiejsza akcja. I zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku. Dobra, widzimy się wtedy już jak dojadę. Dobra, widzowie, dojecha-, dojeżdżam już. Już prawie jestem u Benego. Dobrze, tu mamy wjazd. Dobrze, wjechaliśmy.
What am I doing for you?
Zobaczmy, co można stuningować w tym samochodzie. Trzeba naprawić.
She's fixed.
Dobrze. Ile kosztuje ulepszenie u Benego? Uuu, to za drogie zbyt. Na co? Taki zderzak bym chciał, bo bardzo mi się podoba.
That's the look.
Tylny. Uuu, taki też fajny. Wydechy. Jak to jest? Nie, to zwykły chcę. Maska. Maskę? Nie wiem, nie wiem. Dobra, dajmy taką maskę. Światła. Nie, to światła zostawię, bo nie ma po co je zmieniać. Dobra, widzowie, takiej... Jaką... Jaką się... Dobra, dajmy taki kolor. Lakierowanie naszego pięknego pojazdu. W jakim kolorze go robimy? Ja bym go zrobił w... A jak wygląda pomarańczowy? Nie, pomarańczowym nie. Kolor. Dobra. Ja bym go zrobił w żółtym. Żółty mi się podoba. Dobra. Klasyczny. I jeszcze raz ten żółty tu trzeba dać. Dobra. Dobra, widzowie, mamy dany już ten żółty kolor. Moim zdaniem bardzo fajnie się prezentuje. Klatka. Uuu, mamy napis teraz. R S. Dobra, dach. Co można zrobić na dachu?
Górnej szyby. A, fajna. Co to? Dobra, progi. Nie, progów nie. Dobra, widzowie, mam już śmigowany samochód. Sobie pojedę, to sobie chwilę pojeździmy.
Witam pana.
Dzień dobry.
My razem w Liberty City do szkoły chodziliśmy.
A jak ma pan na imię?
No Makoks jestem, tak jak na blachach widać.
No, to siema, kumpel.
W mojej G-klasie.
Pamiętam, jak y, uciekaliśmy ze szkoły razem.
Trzy lata temu przyjechałem do Los Santos i już jestem milionerem.
No, ja w tym roku przyjechałem, jak pan widzi. Samochód sobie właśnie ulepszałem. Fajnie, nie?
No. Możemy się ścignąć, czy przyjechać gdzieś.
Nie, raczej nie.
Ja mogę panu pokazać mój garaż, jakie samochody mam.
No dobra, no to jedziemy, proszę pana. Dobra, widzowie, to widzimy się jeszcze, jak tam dojedziemy do tego garażu mojego ko- Dobra, widzowie, już do, dojechaliśmy.
No.
No,
Weź wsiądź do mojego samochodu.
no dobra, dobra. No widzę, że bogaty jesteś, fajna chata. Droga chyba, nie?
No.
W Wynwood mieszkasz, to to są chyba najdroższe. Dobra, pokaż mi ten swój garaż, nie mogę się doczekać.
Możesz wbijać zawsze do mnie na chatę.
Co? Jakie fury! O kurde. No fajne, fajne. No dobra, widzowie, to by było na tyle w tym filmie. Zostawcie suba i lajka. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Elo!